Доброе утро. Сегодня 9 ноября 2022 года.
Dzień dobry. Dziś jest 9 listopada 2022 roku.
Нацисты попытались прорвать на нескольких участках Херсонской области линию обороны, но везде были отброшены и отбиты.
Naziści próbowali przełamać linię obrony na kilku odcinkach w rejonie Chersonia, ale wszędzie zostali odepchnięci i odparci.
Всех интересует Снегиревское направление. На Снегиревском направлении также нацисты получили люлей, как мы и говорили.
Wszyscy są zainteresowani kierunkiem Snigiriowskaja. W kierunku Snigiriowa naziści też dostali lanie, jak już powiedzieliśmy.
И если говорить объективно, то понесли очень большие потери.
Obiektywnie rzecz biorąc, ponieśli ciężkie straty.
Там стоят братья наши, они стоят на рубежах нашей Российской Федерации.
Nasi bracia są tam, stoją na granicach naszej Federacji Rosyjskiej i powiem szczerze, że to wszystko jest naprawdę bohaterskie.
И скажу откровенно, что это все действительно героически. Вы потом все узнаете, будет больше информации.
Więcej informacji będzie później.
Так сейчас связь прерывистая, связи практически нет, но на самом деле все на этом участке пока стабильно, без изменений.
Łączność jest teraz niestabilna, praktycznie jej nie ma, ale w rzeczywistości na tym odcinku wszystko na razie jest stabilne, bez zmian. Witam, moi drodzy. To jest Kirill Stremiousow, wicegubernator obwodu chersońskiego. Te słowa nagrał dziś rano. Po kilku godzinach zginął w wypadku samochodowym. Taka na obecną chwilę jest podana przyczyna jego śmierci. Subskrybowałam kanał Kirilla, jak i wielu innych kanałów świadomych Ukraińców za długo do rozpoczęcia operacji wojskowej na Ukrainie. Wiem, że kochał ludzi, martwił się, nawoływał do robienia zapasów, szukania schronów poza miastem. Rzeszał wokół siebie dziennikarzy obywatelskich z różnych regionów Ukrainy. Przedstawiał ich materiały na swoich kanałach, które też kilka razy były usuwane z YouTube. Pamiętam, jak w jednym z nagrań lub podczas jakiegoś żywców opowiadał, jak podczas toczących się walk w Chersoniu po całej nocy spędzonej w piwnicach o świcie ludzie wyszli na zewnątrz. Przerażająca cisza. Front odszedł nie wiadomo w jakim kierunku i nie wiadomo było, jaka jest teraz władza w mieście. Takie bezkrólewie, że tak powiem. Nie ma urzędników, policji, nie ma żadnej władzy. Wtedy jego słowa mocno zadziałały na moją wyobraźnię. W głowie nagle wyrysowały się najgorsze obrazy. Szabrownicy, rozboje, grabieże i gwałty. Oprócz tego miasto przez kilka dni zostało bez dostaw żywności. Jakie mamy czasy, każdy świadomy człowiek widzi. Jutro jest niepewne, więc warto na swoim terenie łączyć się w stowarzyszenia, tworzyć grupy, aby nie zostać zaskoczonym i po prostu, aby wyżyć w ciężkich czasach. Wyrazy współczucia dla rodziny Kirilla, a ziemia niech mu lekko będzie. Miał piątkę dzieci, był odważnym człowiekiem, kochającym ludzi i broniącym słabych. To wielka strata dla całego obwodu chersońskiego.
Dużo pieniędzy wyrzucać na jakieś wojsko, wyrzucać pieniążki na jakieś rzeczy, jakie w ogóle teraz nie rozumiem. Dlaczego Polska teraz może dawać swoich żołnierzy, albo swoją policję, albo wchodzić w Ukrainie, robić jakieś tam swoje polityczne sprawy, przy tym, że naprawdę to są, rozumiem, że historycznie tak wyszło za czasów wojny, że Lwów to była terytoria Polski kiedyś, prawda? To była kiedyś Rzeczpospolita. Ja rozumiem, ale nikt na dzisiaj nie rozumie w tym, że my jesteśmy jeden naród. Polska, Ukraina, Rosja. Po prostu my jednakowi i u nas nawet kultura jest jednakowa. Ten język, ja myślę, że czasami możliwo, wy mnie rozumiecie wszystko, że ja mówię, tak? Bo chcę jak emocjonalnie i może jakieś błędy robię w tych słowach.
Oczywiście.
Ale rozumiem, że wy mnie rozumiecie, bo ja was rozumiem, bo Polskę bardzo dużo lubię. Nie przez tych polityków. Polskę lubię, bo to są naród, jaki jest wszędzie. Ja całym światem, gdzie jeździłem, wszędzie spotkałem Polaków. Wszędzie otrzymałem tylko dopomogę i rozumienie tego, że to są po prostu my są Słowianie, ci, kto cały czas lubią ten świat. My nie chcemy wojny. Ja powiem tak, że Polska, ona nie miała kolonii ni w Afryce, ni w Latyńskiej Ameryce, nie w Chinach. Polska to są Polska. I właśnie o tym trzeba mówić cały czas. Bierzemy Anglię, bierzemy Niemców, bierzemy Hiszpanię, Portugalię, oni wszędzie, Afryka, Ameryka. I powiem tak, że po prostu my jesteśmy ci ludzie, jaki rozumiemy, że jest sprawiedliwość, że rozumiemy, że to są jak nasza ziemia, to nie można ją sprzedać, nie można ją zrobić tak, żebyśmy my żyli i nie rozumieli, co to w ogóle jest, że jakaś kupka ludzi robią tą swoją politykę, w jakiej nie ma interesu zwykłego obywatela, jaki na dzisiaj nie chce tej wojny. Bo ja zapytam się, czy chcą w Ukrainie wojny, powiem tak, że 90%, nawet 99% powiem, że nie chcemy tej wojny, nie chcemy, żeby zginęli na tej wojnie ludzie, dzieci. Tak samo w Polsce powiedziałem, ale strach, jaki idzie przez Służbę Bezpieczeństwa. Ja wiem, że pan też był jakimś dysydentem za to, że pan miał swoje do czynienia albo swoje pomysły. Ja tak samo był kiedyś w Ukrainie za to, że ja byłem ruskim, ja miał siedzieć w więzieniu, do mnie cały czas obszuki robili, czy jakieś wywiady, za mną jakieś było śledzenie jakieś. W ogóle rozumieli, że ja człowiek, jaki jest trzeźwym, jaki jest, mam rodzinę, ale nie wolno o tym mówić, trzeba bać się cały czas i nie wolno powiedzieć to, co ty myślisz. No rozumiem pana, o co mówię.
No właśnie, wie pan, bo mnie bardzo zafascynowała pana historia, pana jako postaci politycznej, osobowości politycznej, bo chciałbym kilka słów o niej też powiedzieć naszym widzom i pana też zapytać. W jednym z wywiadów czy z pana wypowiedzi widziałem, że Przez wiele, wiele lat był pan takim rewolucjonistą przeciwko temu systemowi, który panował. Mówił pan o Che Guevarze jako swoim bohaterze, o swojej inspiracji.
Pokażę panu, właśnie to jest taki pomnik Che Guevary.
O, piękny, piękny portret. Mhm, świetne.
Tak, widzi pan. I właśnie dla mnie Che Guevara, ja przepraszam, że pokazał, proszę, proszę,
Nie, to bardzo ciekawe, bardzo ciekawe.
tak.
I właśnie, zwiedził pan mnóstwo krajów, podróżował pan przez wiele lat. Rozumiem, że Amerykę Łacińską również całą pan zwiedził. I ja bym zapytał, bo z drugiej strony jest pan też zwolennikiem jedności Słowian. Jakby pan mógł, panie Kirille, scharakteryzować, powiedzieć w kilku słowach o swoich poglądach politycznych, taki swój portret przedstawić, czy jest jakaś może doktryna, ideologia, która jest panu najbliższa, czy ma pan swój własny pomysł, który próbuje pan formułować?
Powiem tak, że ja jestem teraz zastępcą gubernatora, powiem tak, tak. U mnie teraz jakby jest władza jakaś, przysłuchują mnie cały czas, ja wypowiadam i właśnie dla mnie otwarte wszystkie drzwi tej prawdy, jakiej ja chcę powiedzieć. I powiem tak, że teraz mnie nikt nie ściga, nikt nie mówi, że to coś nie mówisz nieprawidłowe rzeczy, bo teraz przyszedł czas, kiedy ja mówię to, co chcę powiedzieć. Ja nawet krzyczę na cały świat, bo podróżowałem ja po Stanach Zjednoczonych 3 lata. Ja jeździłem od New Yorka do Los Angelesa. Ja cały czas chciałem zrozumieć, w czym ta właśnie historia tej Ameryki jest najlepsza. I zrozumiał z czasem, że za nijakie groszy, nawet za nic ja nie będę mieszkał w Stanach Zjednoczonych, przez to, że dla mnie całkiem takie wielkie więzienie, jakie nie daje możliwości rozumieć, że ja mogę mieszkać, ale time is money. Powiem, że czas to pieniążki i ja nie chcę tak żyć i nie chcę, żeby moi dzieci tak żyli.
Ta rozmowa odbyła się 5 miesięcy temu. Całość możecie obejrzeć pod linkiem w opisie. Pozdrawiam myślących.